Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie.
Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie.
Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie.
Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie.
Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha.
Serce czyste.
Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie.
Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie.
Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz.
Sercem skruszonym nie pogardzisz, Panie.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Nawróćcie się do Boga waszego. On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Chwała
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii Według świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona. A oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili. A oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny nasz kaplanie wraz z Panem Kościelnym, z naszym Panem Organistą, przywielebne siostry zakonne, dzisiaj, którzy jesteście z nami na mszy świętej, kochane nasze mamy kaplańskie, drodzy parafianie, umiłowane Boże dzieci. Jak ważne jest dzisiaj, aby być wyraźnym, czytelnym znakiem dla siebie i dla innych ludzi. To jest tak jak przykazanie, które nam mówi: kochaj bliźniego jak siebie samego. I możemy go wytłumaczyć: kochaj siebie, dlatego że potem w tej samej miłości będziesz musiał kochać drugiego człowieka, albo inaczej powiedzieć, że będziesz mógł łatwiej kochać drugiego człowieka. To tak jak w modlitwie pańskiej codziennie mówimy: Ojcze nasz w niebie, nie przebaczaj nam więcej, aniżeli my przebaczamy. Ale jeżeli to przebaczenie jest aktualnym w naszym życiu, to bardzo łatwo nam jest powiedzieć, bardziej śmialej mówimy: przebacz nam, Ojcze, bo my też staramy się wybaczać. I często nam to się udaje.
Człowiek jest dzisiaj bardzo często otoczony różnymi znakami. Znak ma w swojej istocie dwie główne zasady, przyczyny, potrzeby, bez których nie może być znakiem. To jest widoczny i jednoznaczny. Widoczny, jednoznaczny. Znak nie może być schowany, znak nie może być gdzieś tam domyślny, znaku nie trzeba specjalnie szukać. I tak samo, kiedy go widzimy, nie możemy się zastanawiać, co on by mógł oznaczać. Na przykład znaki drogowe, jeżeli by tak, nie daj Boże, było, to zanim byśmy go odczytali, znaleźli, zrozumieli, to już by było dużo awarii, dużo wypadków. On musi od razu działać, od razu być rozpoznany i wypełniony. I taki powinien być chrześcijanin, tacy powinni być, być my. Takim znakiem wielkopostnym, jednym ze znaków, jest jałmużna. Modlitwa, post i jałmużna. Kochani, w tym przypadku, kiedy się człowiek modli, w tym momencie, kiedy człowiek pości, w tym momencie, kiedy czynimy jałmużnę, my nie musimy za dużo komentować. Dzisiaj najgorszy moment jest taki, jeżeli jest jakaś sytuacja bez komentarza. I człowiek bardzo szybko się gubi, bardzo szybko schodzi na manowce, bardzo szybko może być okłamany, okradziony ze swoich myśli, projektów, ze swoich fantazji nawet, planów, jeżeli coś nie jest skomentowane prawidłowo. Dlatego właśnie Kościół w swojej mądrości bardzo wielki nacisk stawia na katechezę. I to jest już założone w istocie Kościoła, bo pierwsi chrześcijanie kładli ten akcent na kerygmę. Wychodził Piotr, apostoł, mówił Słowo Boże i tysiące ludzi się nawracało, przyjmowali chrzest. Modlitwa, post, jałmużna to są takie aktualne sprawy w naszym życiu, które nie potrzebują jakiegoś specjalnego wyjaśnienia. Kiedy człowiek robi coś dobrego, to ono samo za siebie mówi.
Tak nieraz obserwuję w kościele i przypominam swoje dzieciństwo, jak jest w czasie mszy świętej zbierana ofiara, jak nieraz tato czy mama każdemu dziecku dają tam po kilka groszy, żeby ono też wrzuciło. Przecież oni są z jednej rodziny, wystarczy, że tata na przykład wyciągnie z portmonenki jakiś tam papierek, wrzuci za wszystkich. Ale jak to jest ważne, żeby każdy czynił jałmużnę. Każdy. Kiedyś ktoś przyszedł do mnie do zakrystii i prosił o mszę świętą. Ojciec rodziny, za chwilę wchodzi matka, trójka dzieci. Tato wyciąga tam, nie wiem, jakiś tam banknot. Ojcze, to byśmy chcieli w urodziny dziecka zamówić mszę. Wziąłem ten banknot, wymieniłem na drobniejsze, tam powiedzmy pięćdziesiąt po dziesiątce, dałem każdemu i mówię, a teraz tutaj do skarbonki niech każdy wrzuci. I kiedy oni wyszli, ten ojciec podchodzi i mówi, proszę księdza, dziękuję za tą lekcję. Zawsze tak będziemy zamawiać. Bo to każdy ma mieć swój udział. To nie znaczy, że chodzi o jakiś tam pieniądz, tylko każdy musi wiedzieć, że on do tego się przyłożył. I przeszło niedużo czasu, kiedyś przychodzi jeden, jedno z tych dzieci, daje mi czekoladę, taką płytkę i mówi, proszę księdza, ja nie zarabiam, nie, nie chodzę do pracy, ale w mojej babci są dzisiaj urodziny. Nie wiem, czy za czekoladę można mszę świętą odprawić. Niech się ksiądz różaniec pomodli, daj mi tą czekoladę. I akurat była wolna intencja. On był ministrantem i tą czekoladę wziąłem i mówi, na początku mszy świętej mówię ludziom, kochani, dzisiaj jest msza szczególna. Są różne msze święte. Ktoś mówi żałobna msza w czasie wesela, radosna. Ja mówię, dzisiaj jest msza na słodko. I pokazuję tą czekoladę i mówię, to jest jałmużna za modlitwę. Tak dziecko kocha właśnie swoich rodziców, babci, dziadków, że właśnie to, co najcenniejsze, bo dzieci lubią cukierki, oddało to, co jest najlepsze. Msza święta za czekoladę. Kochani, można wiele mówić różnych przykładów, dobrych przykładów, takich prawdziwych, ale najlepszy przykład to jest wtedy, kiedy my spróbujemy coś zrobić sami, osobiście. Może to być jałmużna duchowa. Może nie mam czasu pomodlić się za kogoś, bo mam dużo zajęć rodzinnych, parafialnych, klasztornych, swoich osobistych.
Kiedyś u nas w klasztorze, w jednej z parafii w Ukrainie, modlimy się brewiarz wieczorem nieszpory i kiedy już jest koniec brewiarza, tam są takie modlitwy, wezwania, potem przełożony błogosławi wszystkich i my trzymamy wszystkie te księgi brewiarzowe w rękach, jest pauza i myślimy, może przełożony zasnął, obracamy się, a on mówi, prosili nas o modlitwę, bo wiem, że chcecie już iść spać, jesteście po niedzielnych mszach świętych, każdy już zabiegany, zmęczony, to może tą modlitwę Ojcze Nasz, błogosławieństwo poofiarujemy za tą Panią naszą z parafii, bo prosiła o szczególną modlitwę. I myśmy nie dodawali żadnych modlitw, ale tak jakby czysto po ludzku powiedzieć, kawałek tego brewiarza ucięliśmy dla niej. Bo każdy ma jakąś intencję w tej modlitwie. I to już jest jałmużna. To nie znaczy, że Pan Bóg mi mniej pobłogosławi, bo ten kawałeczek modlitwy oddałem komuś. Ale to jest wyraz serca. Kochani, to jest bardzo ważne. Pismo Święte mówi nam takie odkrycie. Tak jak Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę, to jest też nieraz odkrycie biblijne dla nas. Jałmużna gładzi wiele grzechów. I te dwa słowa, grzechów i słowo wiele, takie są dla nas znaczące. Można powiedzieć wiele, ale jak ktoś mało grzeszy, to znaczy wszystkie. Wszystkie grzechy. To jest jakieś też odniesienie do sakramentu chrztu, gdzie my wchodzimy we wspólnotę Kościoła, oficjalnie jeszcze raz stajemy się dziećmi Bożymi, przyjmujemy wszystkie dary i łaskę zbawienia i wszystkie grzechy są nam przebaczone. I jałmużna nas powraca do tej godności dziecka Bożego. Jeżeli dzisiaj mówimy o jałmużnie, warto też postawić sobie pytanie, co ja mogę dać Panu Bogu i bliźniemu. I takim jałmużnikiem dla nas też jest Chrystus. Kiedy patrzymy na Jego życie, na historię, którą przeżył na ziemi, On wszystko oddał dla nas. I my jako wspólnota Kościoła zauważamy to. Ośpiewujemy to już od kolęd: opuściłeś śliczne niebo, ubrałeś barłogi. Potem poprzez różne modlitwy, chociażby litanie do serca Jezusa czy imienia Jezus, jak tam jest napisane, wszystkie te wezwania, które wytłumaczają nam, w jaki sposób Pan Jezus wypełnia misję Ojca swojego.
W jaki sposób postępuje jako Mesjasz. Potem Wielki Post, Droga Krzyżowa, gorzkie żale. I potem już witamy wśród nas Pana Jezusa Zmartwychwstałego. I nawet wtedy, kiedy ma już wracać do swojego Ojca, mówi uczniom, to jeszcze nie wszystko, jeszcze wam poślę Ducha Świętego. I to jest ciągły jałmużnik. To jest cały czas ta relacja między Bogiem a nami. Już oddał wszystko. Wszystko w tym sensie, że Bóg, który w swojej istocie nie może umrzeć i nawet to zrobił dla nas. To już co można więcej zrobić? A po zmartwychwstaniu mówi, to jeszcze nie wszystko. Tak jakby chciał dać nawet to, czego jeszcze nie wymyślił, co by można dać. Duch Święty będzie dla was pocieszycielem, paraklet, adwokat, ale też sędzia. Bo przyjdzie i przekona was o grzechu. Nie dlatego, żeby was zasądzić, ale dlatego, żeby pokazać, z czego macie być oczyszczeni. Taka jest Boża jałmużna względem nas. I dzisiaj Pan Jezus robi te wyrzuty dla ludzi, którzy nie potrafią wiarą przyjąć darów Bożych. Królowa z południa przyszła słuchać Salomona. A cóż znaczy Salomon przed Chrystusem? Chociaż Pan Jezus mówi o nim i w Starym Testamencie czytamy, że Bóg powiedział, że On jest najmądrzejszy. Nie będzie ani do niego, ani po nim. Takiego mądrego człowieka. To kim on jest przed Chrystusem? Kim jest przed Chrystusem prorok Jonasz? On by bardziej pasował do Piotra apostoła. Bał się pójść w swoją misję, wejść w swoje powołanie, aż musiał przeżyć takie trudne sytuacje, gdzie był wyrzucony ze statku, gdzie wieloryb dopiero wielka ryba musiała go wyrzucić znowu na brzeg i poszedł i wolał. I ludzie uwierzyli. I Pan Jezus mówi, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Chrystus, który przychodzi do nas ze swoją jałmużną.
Dzisiaj pragnie jednego, aby ten podarunek został przyjęty. Nie wiem, czy kiedyś ktokolwiek z Was odczuł taką sytuację, że przychodzisz do kogoś z prezentem, a ktoś nie chce tego prezentu. Albo mówi, nie, nie trzeba, już mam. Albo dobrze, zostaw, nie musisz się wykosztowywać. Kochani, możesz mieć sto razy więcej, ale każdy prezent to jest ofiara, to jest podzielenie się miłością, to jest serce na dłoni. I z naszej strony, jakże ważne jest i naprawdę do rzeczy, kiedy my przyjmiemy Bożą jałmużnę, kiedy przyjmiemy te dary, z którymi Pan Bóg do nas przychodzi. I w tym też będziemy się uczyli składać ofiarę innym, ofiarowywać swoją miłością naszych bliźnich. A też nawet jeżeli, jak śpiewamy w pieśni na ofiarowanie, puste ręce przynoszę do Ciebie. Nawet jeżeli przyjdziesz i powiesz, Panie Boże, nic nie mam, ale ja jestem. I wtedy nas jako jałmużnę również Pan Bóg przyjmie. Amen.